Kolejny konkurs zaczynamy. Sylwester coraz bliżej, za dwa miesiące. Może niektórzy z Was mają już swój staw ułożony albo kupiony przynajmniej, może jeszcze inni czekają, zanim pójdą do marke- marketów i kupią sobie wymarzone wyroby. Natomiast my teraz na kanale Bombastic and Maniac ruszamy z kolejnym już konkursem. Tak, nie żartujemy, będzie kolejny konkurs i to wcale nie byle jaki. Nie oferu-, nie oferujemy wam wcale jakichś tam pikolaków, czy tam, nie wiem, jakichś pirobajerów za dwa złote, tylko naprawdę gruby sprzęt. I warunki, żeby spełnić i to wygrać, nie są wcale takie dramatyczne i są bardzo proste, nawet największy leń je spełni. Także zaczynamy, pokażę wam, co jest do wygrania. Po pierwsze, ta super dwucalówka wyrzutnia Mega, dwadzieścia pięć strzałów. Tutaj są ogólnie podane ceny, więc widzicie, że to nie są wcale takie tanie rzeczy i warto wziąć w ogóle w tym udział. Bo a nuż, a może wygracie. A jak wygracie, no to będziecie mieli w Sylwestra, albo jak, nie wiem, wolicie strzelać przed Sylwestrem, na Wszystkich Świętych. Mega, mega, mega zabawę oraz tą mega kostkę. dwadzieścia pięć strzałów, dwa cale, czyli pięćdziesiąt milimetrów. Cena trzysta złotych. Do tego wyrzutnia Heavy Metal, dwadzieścia pięć strzałów, już jest mniejszy kaliber, no ale trzydzieści milimetrów też robi robotę. I żeby nie było, że tylko jedna osoba wygrywa, to jako nagrodę pocieszenia albo taką, znaczy dodatkową nagrodę mamy petardy C cztery od Piromaxa, które też są całkiem niezłe. Musicie zasubskrybować kanał, zasubskrybować kanał Bombastic and Maniac, oczywiście z dzwoneczkiem, bo to jest, y, taki jakby warunek do tego. I, i, i musicie być aktywni pod, y, następnymi filmami, które będą tu wrzucane. Aktywność będzie polegała na tym, że musicie dać komentarz z hashtagiem PyroGang pod filmem. Jeśli to zrobicie, to po prostu macie szansę wygrać te super nagrody. Zachęcam Was również do dołączenia do grupy na Facebooku. Nazywa się ona Fajerwerki. Jest to bardzo fajna grupa, yy, gdzie otrzymacie wiele fachowych porad na temat tego, co kupić, jak kupić, yy, gdzie kupić. Są też rzucane różne kody promocyjne, yy, zdjęcia, opinie, opisy, oceny, no wszystko, tak? Oraz zachęcam do followowania Instagrama Pyrogangu. Tu też są rzeczy, które normalnie aż jak tak się to pogląda, to aż ślinka cieknie. No zobaczcie nawet na ten tutaj z, z, długą, eks, z długą ekspozycją nagrane y, wyrzutnie. No, niecodzienny widok. No, albo, albo Marcina z kostką gigant. Przecież to... Ja, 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 no, to aż samo zachęca, żeby iść i rzucić przez okno petardę normalnie. Komentujcie, bądźcie aktywni, a te nagrody mogą być wasze. Tutaj nie ma żadnej filozofii. Nie musicie przesyłać mi żadnych laurek, jakichś fanartów, jakichś różnych dziwnych rzeczy. No oczywiście byłoby miło, tak? To ja nie mówię, że nie chcę, bo bym chciał, co nie? Ale po prostu wystarczy tylko być aktywnym pod filmami, dać suba z dzwoneczkiem Tutaj wejść na grupę fajerwerki, gdzie tam dać followa na Pyrogangu i już macie szansę wygrać te super nagrody. I to już wystarczy, więc bądźcie aktywni, bądźcie ciekawscy nowych filmów, bo one się pojawią, będzie jeszcze ich więcej przed Sylwestrem. Kompletujcie swoje stafy, bo taki dodatek będzie robił robotę. Także siemka, cześć, Bombastic and Maniac.